Witam serdecznie, Gosia Kaczmarek, prezes Fabryki Zespołów. Witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy na festiwalu. Mam okazję, przyjemność uczestniczyć w gronie jury. Festiwal J P Artist, który właśnie się toczy. Jesteśmy już po obradach jury, po konkursie, gdzie zagrało szesnaście zespołów. Festiwal bardzo przyjemny, bardzo przyjemnie oglądało się, słuchało zespoły, fantastyczna atmosfera w klubie, duży klub, duża scena, bardzo dobra technika, także, także przyjemnie się to wszystko oceniało i, i dokonaliśmy wyboru. Dzisiaj zagrały ciekawe zespoły, poziom był zróżnicowany. Osobiście, osobiście miałam faworyta, także, ale tutaj nie będę, nie będę zdradzać. Myślę, że każdy z nas jurorów mia, ma swoje gusta, ma swoje, swoje typy, ale byliśmy zgodnym jury. Także wszystkim zespołom bardzo gratulujemy, życzymy sukcesów, aby się nie poddawały i zawsze grały na takich przeglądach, ponieważ to są miejsca, gdzie można się pokazać, gdzie można prezentować swoją twórczość i, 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 i dążyć do własnego celu. Także wszystkim bardzo gratulujemy. Organizatorowi życzymy dalszych sukcesów, żeby festiwal się rozwijał, żeby zapraszał tak ciekawe zespoły, jak były tutaj dzisiaj. Wszystkiego dobrego na przyszłość.